Zawsze powtarzam, że w życiu nie ma przypadków. Poznałyśmy się na sali szkoleniowej, ponieważ każda z nas wie, że rozwój osobisty jest ważny, jeśli chcemy w swoim życiu sięgać po więcej. Zapraszam Cię na rozmowę z Żanetą Kajs, która jest coachem i certyfikowanym trenerem FRIS. Na co dzień pomaga parom, pomaga zespołom w ulepszeniu komunikacji. Poznaj Żanetę i jej historię. Żaneta, my poznałyśmy się na sali szkoleniowej, obydwie byłyśmy wtedy uczestniczkami, czyli mimo naszego dużego doświadczenia, takiego zawodowego, biznesowego, cały czas jesteśmy otwarte na rozwój i na zdobywanie nowej wiedzy. Opowiedz mi, jaka jest Twoja historia, ponieważ Ty też po wielu latach pracy w korpo zdecydowałaś się iść zupełnie nową ścieżką. Wybrałaś nową drogę dla siebie.
Tak, zgadza się. Tak jak wspomniałaś, przez 11 lat pracowałam w korporacji, gdzie rozwijałam swoje kompetencje zarówno sprzedażowe, jak i menedżerskie. Zarządzałam zespołami sprzedażowymi. Moją pasją i tym, co najbardziej lubiłam w swojej pracy, było wsparcie ludzi w ich rozwoju. I przyszedł taki moment, w którym chciałam to zeskalować. Przyszedł pomysł na założenie własnej firmy, ale oczywiście pojawiły się pytania. Kogo szkolić, z czego szkolić, jakie są moje najmocniejsze strony, stąd moja inwestycja we własny rozwój przed rozpoczęciem własnej działalności.
Własnej działalności.
Tam wtedy spotkałyśmy się właśnie na sali szkoleniowej. Zaczęłam też przyglądać się pracy swojemu zespołowi, żeby odnaleźć obszar, który sprawia im najwięcej trudności, w którym mogłaby się specjalizować moja firma. Stwierdziłam, że jest to komunikacja, że tak naprawdę za wyniki sprzedażowe, za to, że ktoś osiąga, tak, to też.
Ja myślę, że słuchaj, za wszystko odpowiada komunikacja.
Natomiast rzeczywiście to umiejętność nawiązywania relacji z klientem powodowała, że jedne osoby osiągały spektakularne wyniki, a inne radziły sobie trochę gorzej. W związku z czym postawiłam w firmie właśnie na komunikację i na wsparcie firm w tym obszarze. Moja droga do założenia własnej firmy była krótka, właściwie decyzja została szybko podjęta, <laughs> szybko poszło za tym działanie i szybko poszła za to właśnie specjalizacja w tym obszarze.
Decyzja została podjęta i było działanie.
Bo zdecydowałaś się zostać certyfikowanym trenerem metody FRIS. Powiedz, co to tak naprawdę znaczy, to frisowanie całe, którym się na dzień dzisiejszy zajmujesz i dajesz z siebie tutaj 100%, wkładasz w to całe swoje serce. Dlaczego wybór tej metody, co Cię do tego przekonało i na czym tak naprawdę polega Twoja praca w tych zespołach dzisiaj?
To może zacznę od tego, co mnie przekonało do narzędzia FRIS. Sama jesteś przedsiębiorcą, więc na pewno wiesz, że taką najcenniejszą walutą w dzisiejszych czasach jest czas właśnie.
Tak, dla każdego.
Dla każdego.
<laughs>
Każdy w firmie chce wdrażać nowe metody, nowe narzędzia szybko i szybko osiągać efekty. I FRIS właśnie jest takim narzędziem, ponieważ jest prosty, praktyczny i bardzo łatwo go zaimplementować w firmie i wykorzystać do realizacji celów biznesowych. Sam FRIS bada przede wszystkim style myślenia i style działania u innych osób, co wpływa na nawiązywanie właśnie relacji i komunikację, zarówno w zespole, jak i w relacjach prywatnych. To, co najcenniejsze jest dla przedsiębiorcy, to to, że jeżeli ludzie lepiej się ze sobą dogadują, lepiej się porozumiewają, to jednocześnie popełniają mniej błędów, szybciej przekazują sobie niezbędne informacje, a co za tym idzie, szybciej realizują projekty i realizują je też na większą skalę. Myślę, że to jest najważniejsze dla każdej osoby, która prowadzi własną firmę, plus budowanie dobrej atmosfery w zespole. Dziś tak naprawdę rynek należy do pracownika, w związku z czym takie budowanie lojalności i poczucia przynależności do środowiska zawodowego jest dla pracodawcy bardzo ważne, a budowanie dobrej atmosfery jest kluczem do tego. Wtedy ludzie chcą ze sobą pracować, przyjemnie im się pracuje.
Tak, chcą razem sięgać po więcej, działają jako zespół, tak, działają w teamie.
Jeżeli tak, dokładnie. A jak nie ma konfliktów, wtedy pracuje im się przyjemniej. Uważam, że każdy menadżer budujący swoje zespoły powinien poznać swoje mocne strony, swoje talenty, poznać swój styl komunikowania się, a później przeanalizować to, w jaki sposób każdy członek zespołu również się komunikuje i to właśnie FRIS pokazuje. Przede wszystkim pokazuje nam to, w jaki sposób adaptujemy się do nowych sytuacji, w jaki sposób postrzegamy pewne informacje, w jaki sposób reagujemy w danych sytuacjach, a co wpływa przede wszystkim na to później, jakie mamy relacje w zespole.
Raport FRIS jest taką mapą potencjału zespołu dla każdego przedsiębiorcy. Dzięki niemu wie, jakie zadania komu oddelegowywać, żeby był bardziej efektywny. Jest też taką mapą modelu komunikacji i współpracy w zespole, więc myślę, że bardzo cennym materiałem, z którym można pracować, zakładając swoją własną firmę, czy też budując zespół w korporacji.
Swój zespół. A powiedz mi, Żaneta, ty znałaś to narzędzie wcześniej, jak pracowałaś w korporacji i zarządzałaś zespołami, czy poznałaś to narzędzie w momencie, kiedy szukałaś dla siebie takiej ścieżki?
Poznałam to narzędzie już kiedy szukałam takiej ścieżki dla siebie i bardzo żałowałam, że nie znałam go wcześniej, ponieważ zapobiegłabym wielu błędom, które wcześniej popełniłam w zarządzaniu zespołu. Dziś myślę sobie, że gdybym miała taką mapę swojego zespołu dużo wcześniej, to zaszłabym dużo dalej i osiągnęła dużo, dużo większe wyniki.
Dużo więcej.
Natomiast pomógł mi też FRIS w takim scentralizowaniu trochę swojej oferty, ponieważ poszukując tych narzędzi w obszarze komunikacji, kiedy poznałam Frisa, oczywiście najpierw sama poddałam się testowi, poznałam swoje talenty i mocne strony, co spowodowało, że od razu wiedziałam, jaką chcę mieć ofertę i jakie kompetencje będę rozwijać. Trochę takiego GPS-a miałam w budowaniu swojej własnej marki.
A powiedz mi, co było dla Ciebie największym wyzwaniem w momencie, kiedy postawiłaś na siebie, założyłaś własną firmę, jesteś mamą, jesteś żoną i zaczęłaś nowy etap w swoim życiu jako kobieta przedsiębiorcza. Co było dla Ciebie największym wyzwaniem w tym momencie?
Największym wyzwaniem była rezygnacja z wygody i komfortu. Kiedy kilkanaście lat pracuje się w korporacji, ma się do dyspozycji kilka działów wsparcia, z każdym problemem można zadzwonić, z każdym problemem można się do kogoś zgłosić, natomiast zakładając własną firmę, w przypadku moim była to jednoosobowa działalność.
Tak większość z nas, kobiet przedsiębiorczych, zaczyna.
Jestem od... <laughs> Tak, dokładnie. Nagle się okazało, że jestem odpowiedzialna za wszystkie obszary i nie mam do kogo się zwrócić, więc ta rezygnacja z tej strefy komfortu była dla mnie największym wyzwaniem.
Myślę, że dla wielu, tak? Wyjście poza swoją strefę komfortu to jest to, co nas powstrzymuje i nie robimy tego kroku w żadną stronę.
Ty też od początku postawiłaś na budowanie, na wzmocnienie swojej marki osobistej, też pod takim kątem wizualnym. Czy ktoś Ci doradzał, czy po prostu takie miałeś poczucie, że jak chcesz wejść na rynek, chcesz zaistnieć, to to wszystko musi być, wiesz, na tip-top perfekcyjnie. Od samego początku, bo wiele osób, kiedy zaczyna swoją działalność, to wiesz, tego typu rzeczy zostawia na później. Co spowodowało, że Ty najpierw postawiłaś na siebie i na takie przedstawienie siebie od strony wizualnej, żeby wszystko było spójne?
Tak naprawdę odpowiedzialny jest za to mój styl myślenia i działania.
No i tutaj wszystko jasne.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Jestem wizjonerem, idealistą, co oznacza, że zawsze szukam rozwiązań najwyższej jakości. Nie potrafię działać w takich warunkach zastępczych, żeby w ogóle coś było.
Żeby zacząć na jakiś czas,
Tak, jeżeli już coś robię, to robię to na 100%. Tak samo zbudowałam swoją stronę, tak samo zbudowałam swoją ofertę i tak samo też realizuję usługi dla innych firm, więc mój styl działania jest odpowiedzialny za to, że już na początku swojej działalności zainwestowałam właśnie w stronę wizualną. Uważam, że to jest bardzo ważne, bo jeżeli ktoś widzi, że dbasz o każdy szczegół, to tak.
tak to może się spodziewać, że współpraca z Tobą jest również na najwyższym poziomie. Że dostarczasz najlepszą jakość.
Dokładnie. Cieszę się, że to powiedziałeś, bo właśnie o to mi chodziło.
Nie, bo myślę, że to jest, wiesz, ważne. To tak jak T. Harv Eker mówił na swoim seminarium, na którym byłam, Umysł Milionera, to jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko. Czyli jeżeli po prostu stawiasz na tego typu rzeczy, które są dla Ciebie ważne od kuchni, od drugiej strony, no to też we współpracy z klientami, z osobami też prywatnymi, bo zaraz też jakby przejdę do drugiej części Twojej działalności, bo to nie tylko firmy, to nie tylko osoby przedsiębiorcze korzystają z Twoich usług, ale również osoby prywatne, bo relacje w związku przecież są kluczem. Ale wracając do tego, można się spodziewać też najwyższej jakości, takiego przygotowania i merytorycznego i takiego podejścia, że chcesz po prostu zrobić to najlepiej, jak potrafisz, a przecież każdy z nas, myślę, że chce współpracować z po prostu profesjonalistami, z ekspertami. Na przykład dla mnie jest to bardzo ważne, że jak współpracuję, to zawsze z osobami, które są ekspertami w swojej dziedzinie, bo wiem, że dają z siebie 100% w każdym obszarze.
Dokładnie. Ponadto pomaga nam to, wracamy do momentu, kiedy chcemy zaoszczędzić ten czas. Jeżeli korzystasz z usług eksperta najlepszego w swojej dziedzinie, to wiesz, że poświęcisz mniej czasu na realizację tego projektu.
Tak.
W związku z czym też warto sięgać tej najwyższej półki.
To wracam do tego, o czym powiedziałam przed chwilą, czyli do komunikacji partnerskiej, komunikacji między kobietą a mężczyzną, bo to jest przecież bardzo ważny, ważny obszar. Pracujesz z parami, jak to wygląda?
Bardzo często frisują się małżeństwa po to, żeby zapobiegać konfliktom lub po prostu rozwiązywać je szybciej.
Konfliktom.
Jest to bardzo przyjemna część mojej pracy, kiedy małżeństwa poznają swój styl myślenia, swój styl działania, dzielą się swoimi wynikami, to nagle jest takie, aha, to dlatego w tej sytuacji tak reagujesz, tak? Ja tego nie rozumiałam, ja tego nie rozumiałam, teraz wiem, z czego to wynika, dlaczego pewne sytuacje postrzegasz w zupełnie inny sposób niż ja. I przychodzi taka akceptacja. Akceptacja tego, że jeżeli patrzymy na jeden problem, czy też jakieś wyzwanie, bo to nie tylko chodzi o problemy, ale też jakieś projekty prywatne, które małżeństwa realizują, i nagle mają dostęp do wiedzy, jak dana osoba patrzy, reaguje, patrzy na to, w jaki sposób podejmuje decyzje, ma wskazówki do tego, żeby skrócić tą drogę komunikacji, osiągnięcia efektu porozumienia, tak?
Reaguje, jak się zachowuje.
I na przykład wiem, że jeżeli mam męża zawodnika, to muszę mówić krótko, zwięźle i na temat, nie podejmować zbyt wielu wątków w jednej rozmowie, bo i tak zatrzyma się na pierwszym i
Nie przyjmie.
więcej nie przyjmie. Czy na przykład wiem, że jeżeli mam męża partnera, to przede wszystkim muszę skupić na nim 100% uwagi, muszę patrzeć w oczy, muszę zwracać uwagę na swoją komunikację niewerbalną, bo to będzie dla niego kluczowe i istotne w tym, żeby w ogóle usłyszeć, co mówię. Wiem, że tej osobie muszę poświęcić więcej czasu na to, żeby ją docenić, żeby ją motywować, bo ona tego potrzebuje. I tak naprawdę, jeżeli mamy takie wskazówki, to łatwiej nam dojść do porozumienia i uniknąć takich niepotrzebnych zupełnie konfliktów.
A powiedz mi, kto częściej się zgłasza? Czy kobieta jest tą osobą, która jakby zgłasza się do Ciebie i za nią jej partner, mąż, partner życiowy, czy mężczyźni? Tak statystycznie, jak to wygląda u Ciebie?
Jeżeli chodzi o relacje w małżeństwie, zazwyczaj wygląda to tak, że najpierw zgłasza się kobieta, kiedy poznaje swój wynik, widzi, jaki potencjał ma to narzędzie, to za chwilę frisuje swojego męża. Mężczyźni częściej zgłaszają się, jeżeli chodzi o budowanie zespołu, bardziej w tym od strony biznesowej, ale też Kiedy realizujemy projekt, to budzi się ta ciekawość i pojawia się pytanie, a to może jeszcze sfrisujemy żonę, tak?
Czyli od strony biznesowej.
Chcę też znać jej instrukcję obsługi, bo tak <laughs> nieoficjalnie nazywamy te wskazówki właśnie we Frisie.
Powiedz mi, Żaneta, jakie Ty masz swoje nawyki sukcesu, które praktykujesz każdego dnia, każdego tygodnia? Co robisz dla siebie?
To, co robię cały czas, żeby realizować swoje cele, to przede wszystkim otaczam się ludźmi, którzy mogą mnie w realizacji tych celów wspierać.
Czyli stawiasz na środowisko.
Dokładnie tak. Na pewno znane jest Ci powiedzenie, że jesteś średnią arytmetyczną osób, z którymi pięciu <laughs> osób, tak, z którymi przebywasz, w związku z czym szukam kontaktu z ludźmi, którzy są w miejscu, w którym ja chciałabym się znaleźć i obserwuję, w jaki sposób to zrobili.
Pięciu osób.
Uważam, że to jest kluczowe, żeby korzystać z wiedzy osób, które mają doświadczenie w realizacji celu, który Ty chcesz w danym momencie osiągnąć. Drugą taką rzeczą, którą robię, myślę, że jest skupianie się na tym, na co mam wpływ. Jest to bardzo ważne. Nie tracę energii na rzeczy, na które nie mam żadnego wpływu, tylko zastanawiam się zawsze, co mogę w danej sytuacji zrobić, jak zareagować na nieprzewidziane chociażby okoliczności, żeby jak najszybciej te cele zrealizować. I myślę, że taką ważną rzeczą, i to już nie tylko w biznesie, ale w życiu prywatnym, jest podejmowanie decyzji w oparciu o swoje wartości. Przed każdym działaniem warto się zastanowić nad tym, co aktualnie jest dla mnie najważniejsze, co jest dla mnie priorytetem, jakimi wartościami w podejmowaniu decyzji będę się kierować. To bardzo ułatwia, zwłaszcza kiedy znajdujemy się w sytuacjach nieprzewidzianych, nie wiemy, co w danej sytuacji zrobić, a często tak jest. Wtedy możemy się odwołać do tego naszego wewnętrznego kodeksu i działać w zgodzie ze sobą.
Zgodnie z tym. Powiem Ci, że bardzo, bardzo podobnie, bo wszystko, co powiedziałaś nawet w tej kolejności, tak sobie myślę, że też bardzo, bardzo pasuje do mnie, czyli środowisko wspierające, środowisko, które dodaje energii. Ja jak zaczynałam w biznesie, jeszcze będąc w liceum, to wtedy patrzyłam na ludzi, którzy działali w tej branży, mieli sukcesy, mieli to właśnie, do czego ja chciałam dojść. I ja nie słuchałam ludzi wokół, bo moje otoczenie nie wspierało, wręcz mnie wyśmiało, jak powiedziałam, że zostanę dyrektorem.
Nie mając jeszcze matury, bo to był ten etap, a ja tak sobie pomyślałam, że ja będę słuchać ludzi, którzy działają, są praktykami, osiągnęli już to, co mi się marzy, do czego ja chcę dojść i wokół takich ludzi, tak, spędzałam najwięcej, najwięcej czasu. Wartości, no kluczowy, myślę, temat, żeby zawsze w zgodzie ze sobą funkcjonować i mieć te swoje zasady. I czasami jest tak, że w naszym otoczeniu pojawiają się ludzie, którym te nasze zasady nie pasują. Ale jak to się mówi, nie jesteś zupą pomidorową, nie musisz wszystkim smakować i będą wokół ciebie ludzie, którzy będą mieć te podobne wartości, będą wyznawać podobne zasady, więc bardzo, bardzo widzę, że tutaj podobnie. I w ogóle chyba jak tak czyta się różne biografie osób, które odniosły sukces w wielu obszarach, to są pewne takie też nawyki, które się powtarzają, że tutaj się nie wymyśla jakiegoś koła na nowo, tylko gdzieś tam to się powtarza, to się duplikuje i ktoś po prostu skraca też sobie drogę, korzystając z tego doświadczenia, o którym powiedziałaś, korzystając z doświadczenia innych.
Tak, i posiadanie takich zasad, jak wspomniałaś, daje przede wszystkim taką swobodę i poczucie niezależności w podejmowaniu decyzji. Wtedy nie mają na nią wpływ inne osoby, niezależnie od tego, czy im się to podoba, czy nie. Ty działasz w oparciu o swój własny kodeks.
I łatwiej Ci się podejmuje wszystkie decyzje. Żaneta, to ja jeszcze zapytam o porażki. Jak sobie radzisz z porażkami? Może nie tyle z porażkami, to z sytuacjami, które są dla Ciebie wyzwaniem, są trudne albo są rzeczy, które po prostu nie idą po naszej myśli, no bo nie jest tajemnicą, że żeby odnosić sukcesy, to również wiemy, że ponosimy porażki w tej drodze na szczyt.
Myślę, że takim kluczowym elementem w radzeniu sobie z porażkami jest w ogóle akceptacja, że one są i będą, i będą.
Są
Nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć okoliczności, w których się znajdziemy, ale jesteśmy w stanie budować takie poczucie własnej wartości, poczucie sprawczości, że w danych sytuacjach jesteśmy z każdą porażką sobie w stanie poradzić albo chociażby ją przetrwać, tak? Nie zawsze musimy sobie z nią radzić na piątkę. Czasami ważne jest, żeby w ogóle przetrwać tą sytuację. I z tym budowaniem poczucia własnej wartości trochę jest tak jak z chodzeniem na siłownię. Jeżeli cały czas nad tym pracujemy, to kiedy przychodzi taki test od życia, jesteśmy na to gotowi. Im więcej pracujemy nad poczuciem wartości, tym większy ciężar jesteśmy w stanie <laughs> dokładnie udźwignąć, więc Ja na pewno zachęcam do tego, żeby to poczucie wartości budować, czy to poprzez narzędzia coachingowe, czy choćby przez takie korzystanie z testów psychometrycznych, jakim jest FRIS.
w stanie udźwignąć.
Kiedy znamy swoje talenty i mocne strony, kiedy zrobimy sobie taką analizę SWOT siebie samego, tak, znamy szanse, jakie jesteśmy w stanie wykorzystać, znamy zagrożenia, jakie wynikają z naszego stylu myślenia, to zupełnie inaczej reagujemy wtedy na te porażki, a przede wszystkim wiemy, jak sobie z nimi lepiej poradzić.
A co byś poradziła kobietom, które są na takim rozdrożu, czyli są w miejscu, w którym już nie chcą być, myślą o założeniu własnej działalności, ale brakuje im tej odwagi, bo Ty tą odwagę znalazłaś, jak powiedziałaś, bardzo szybko, była decyzja, to wynika jakby z Twojej osobowości, z Twoich mocnych stron, Twoich talentów, ale jakbyś miała dać taką jedną radę kobietom, które <laughs> boją się zrobić tego pierwszego kroku.
Nie chciałabym, żeby to zabrzmiało jak reklama, bo uczciwie powiedziałam, zrób sobie test FRIS. Poznaj swoje naturalne predyspozycje i zobacz, w czym jesteś dobra, w czym możesz pomagać innym osobom, co jest Twoim talentem. Bo tak naprawdę, kiedy chcemy coś zmienić w swoim życiu, kiedy nawet jesteśmy gotowi mentalnie do tej zmiany, ale nie wiemy, w którym kierunku podążać, to nigdy nie będziemy mieli odwagi, żeby tą drogę rozpocząć.
Żeby to zrobić.
Ale kiedy będziemy mieć to poczucie pewności, że tak, to jest to, w czym jestem dobra, to jest mapa moich zdolności, to są naturalne moje predyspozycje zawodowe, zupełnie inne niż to, co robię aktualnie, to daje właśnie od razu taki zastrzyk energii do tego, żeby się odważyć po prostu to zrobić i we właściwym kierunku, bo to też jest ważne, bo jeżeli zmienia się ścieżkę zawodową, na przykład po kilkunastu latach, tak jak ja to zrobiłam, to umówmy się, niewiele jest czasu na to, żeby próbować różnych zawodów czy różnych obszarów.
No tak.
Dobrze jest te poszukiwania zawęzić jak najbardziej, żeby <laughs> wybrać tą właściwą drogę.
By wybrać tą właściwą drogę.
Dokładnie tak.
To Żaneta, ja się cieszę, że Ty tą drogę dla siebie odnalazłaś, że chcesz pomagać innym w odnalezieniu ich ścieżki. Więc reklama, nie reklama, ja myślę, że każda kobieta, która pozna Cię od tej strony podczas takiej rozmowy, takiego wywiadu, Zakiełkuje w niej jakaś myśl i śmiało niech się zgłasza, niech sprawdzi swoje mocne strony, niech rozpozna swoje talenty, będzie na pewno jej łatwiej, tak? Ty też powiedziałaś w trakcie naszej rozmowy, że żałujesz, że nie znałaś tego narzędzia wcześniej, tak? Że to by Ci pomogło uniknąć wielu błędów, nie popełniłabyś, jakby nie poniosłabyś tylu porażek, zaszłabyś dalej. I niech to będzie nasza puenta, że warto korzystać, jeżeli ktoś trafia na naszą rozmowę, to ja zawsze mówię, to nie jest przypadek, że trafiasz na czerwoną szpilkę, że właśnie ten wywiad Ci się wyświetlił, ta osoba, ta kobieta, bo być może właśnie to jest ten drogowskaz, więc jeżeli pojawia się ta szansa, która może Ci pomóc, to nie udawaj, że jej nie widzisz, nie zauważasz. Jak ona puka, to po prostu otwórz drzwi, więc myślę, że reklama nie reklamą. To nie jest przypadek. To nie jest przypadek, że się poznałyśmy jakiś czas temu i że gdzieś te nasze ścieżki się połączyły i możemy razem wspierać inne kobiety.
Ja również bardzo się z tego cieszę.
Dzięki za rozmowę.